Moim rozmówcą jest Jacek Wiśniewski. Jacku, powiedz mi, czy widziałeś nowy trailer KSW 20?
No nie oglądałem go jeszcze, ale słyszałem, że już jest i przyjadę do domu, bo mi powiedziałeś, no to na pewno sobie zobaczę.
W tym trailerze padła taka informacja, że KSW 20 będzie w systemie płatnym. Wielu kibiców zarzuciło KSW natychmiast, że nie chcą płacić za kartę, która ich zdaniem jest najsłabsza w historii. No i jednym z takich zarzutów właśnie był twój udział w tej gali. Jednak masz rekord 0-0, walczysz z zawodnikiem, który już ma jakiś tam rekord zawodowy. I co mógłbyś w takim razie powiedzieć tym ludziom, fanom, żeby zachęcić ich jednak, że będzie warto?
No to ja mówię, żeby skoro oni tak mówią, no to niech nie będą moimi fanami, tylko mają być fanami KSW, tego pięknego sportu, tam walczy Błachowicz, walczy Pudzian, walczy Różalski, no to jak sobie wykupią, to dla nich, no i dla mnie nie muszą, ja po prostu znam swoją wartość, chcę się spróbować i wszyscy myślą, że ja nie trenuję, że podchodzę do tego, do treningu jak Najman podszedł, że a wyjść, co troszkę sobie tam przyrobić i no zobaczą, no naprawdę ciężko trenuję, w różnych klubach trenuję, mam praktycznie dziennie po dwa treningi i jest parter, stójka. No jeżeli nie chcą mnie oglądać, to tak powiedziałem, no jak se wykupią tylko do momentu, do mojej walki, później ich nie oglądają.
A w jednym z wywiadów wspominałeś, że twoja rodzina, przyjaciele, fani tak zareagowali troszeczkę sceptycznie do tego pomysłu twojego z MMA, ale teraz kiedy już wiadomo, że podpisałeś kontrakt z największą organizacją w Polsce, wiele osób twierdzi, że również w Europie, czy jakieś ich podejście zmieniło się choć trochę?
Zmieniło się wszystkich podejście, jak w ostatnich 2 tygodniach zabierałem niektórych znajomych na treningi, no i po prostu widzieli, jak pracuję, no i zmienili. Na początku mówili, wariacie, gdzie ty się pchasz, kurczę, obiją cię tego, no to jak obiją, no to życie, no to będę obity, no ja się tego akurat nie boję, no. No i zmienili zdanie i po prostu widzą, jak pracuję, jak wylewam poty. No i tylko teraz wszyscy czekamy, jak to będzie.
A czy możesz nam opowiedzieć twoją taką krótką historię z Norbertem Sawickim, który jest bratem Michała Materli, ponieważ on jest twoim menadżerem. Jakbyś mógł powiedzieć, jak to się zaczęła twoja historia współpracy z nim?
Menadżerami jest Norbert Sawicki i Józek Szuba. To oni w dwóch tutaj to wszystko kręcą. Ten na Śląsku, ten tam próbuje wszystko poukładać w Warszawie. No i po prostu to było tak, żeśmy się skontaktowali telefonicznie. Ja tam miałem chęć, już tutaj trenując w Orzeszu, chęć i byłem zgłoszony do Mistrzostw tych świata amatorów w październiku, prawda? No ale zadzwonił do mnie i był kontakt i pomysł był taki, że by coś spróbować na gali, jeżeli ona by, na gali KSW, jeżeli ona by się udała, w sensie, że Ja zawsze mówię, nie chodzi o wynik, tak samo mówiłem w piłce, tylko grać tutaj dobrze, pokazać się na boisku, a tutaj dać dobrą walkę, no i wiadomo, wtedy kibic inaczej na to popatrzy, inaczej będzie mówił, no a nie, że po prostu w 30 sekundzie coś się stanie, chociaż może się stać, no przecież to jest sport, prawda? No ale na razie nie myślę o tym. No i ten kontakt był taki właśnie, że po prostu Norbert zaproponował, że porozmawia z panem Lewandowskim i z panem Kawulskim. No i był pomysł, im się to spodobało, wrzucili to na... Mnie zaprosili na kręcenie tych trailerów. No i tak żeśmy się dogadali, podpisali my, no i jestem, no a po prostu większość ludzi, wiem o tym, że są dużo, dużo lepsi zawodnicy, bo wiem, jak trenuję też w klubie w Katowicach z chłopakami i tutaj w Gliwicach, no są lepsi zawodnicy ode mnie, nie ukrywajmy, bo trenują po 5-10 lat, no ale po prostu no, jakby to powiedzieć, no na jakąś medialność trzeba sobie zapracować. Ja sobie zapracowałem w piłce, może to jest śmieszne, że teraz próbuję tutaj i mam łatwiej tam gdzieś przejść i po prostu gdzieś tam się pokazać, no bo oni na pewno wszystkich tych chłopaków jest marzenie walki w KSW. No po prostu to jak pracują, ja im na swoje nazwisko, ja im życzę tego, żeby kiedyś też spróbowali. Ja też spróbuję, jeżeli coś się nie uda, coś się nie potoczy, no to po prostu będę dalej przy piłce, bo mam, zakładamy z Piotrusiem Gierczakiem szkółkę piłkarską w Bielszowicach i po prostu będę się tego trzymał, no jeżeli trzeba spróbować, nie? Na pewno nie idę, proszę mi uwierzyć, nie idę, bo nie idę zarobić tam pieniędzy, no naprawdę proszę w to uwierzyć.
A wspominałeś właśnie o tym, że zacząłeś swoją karierę w piłce nożnej. Masz teraz doświadczenie z MMA. Poznałeś troszeczkę ten klimat ludzi trenujących. Jak twoim zdaniem mają się te zarobki w piłce nożnej do MMA? Czy twoim zdaniem ci trenujący są w stanie wyżyć z tego sportu?
No powiem tak, że po prostu na pewno ci, co są wyżej notowani, no powiedzmy tak, jak Chalidow, czy ci inni chłopaki, no to, czy Pudzia, no to są naprawdę chłopacy bardzo medialni, no i przede wszystkim coś pokazali. Szczególnie Mamed Chalidow, no to po prostu, no to oni mają na pewno bardzo ładne pieniążki, no ale to są jeszcze, mają te swoich menadżerów, swoich sponsorów, to jest ich sprawa, kto ile sobie, <clears throat> przepraszam, wywalczy, jakie pieniążki. No ale powiem szczerze, że w piłce przynajmniej teraz jest dużo łatwiej, bo są bardzo duże kontrakty. Ja uważam za minimalną pracę, bo <laughs> jak się nieraz patrzy na niektórych zawodników, no to głowa boli, a zarabia takie kokosy, mu to wystarczy, a naprawdę zawodzi kibiców swoich i dookoła i później taki trener reprezentacji Polski naprawdę no nie ma z czego wybierać, bo ci, co chcą na przykład, no to co są na dorobku, to się starają, ale ci, co już mają, to ja uważam, to jest taki minimalizm, a mają dobre zarobki, no to się z tego cieszą i wtedy idą na łatwiznę i uważam, że na pewno zarobki w piłce są dużo większe niż tam takich potencjalnych chłopaków, co trenują w MMA.
<clears throat> Wspominałeś w rozmowie prywatnej, że w twoich czasach piłkarskich ważyłeś 92 kg, teraz już masz 106 kg, no ale cały czas podkreślasz swoją kondycję. Uważasz, że jest bardzo dobra. Czy możesz zdradzić, skąd czerpiesz tą wiedzę na temat zdobywania kondycji?
Nie ukrywam, że pomaga mi, nie będę mówił nazwiska, pan z Warszawy, który jest od przygotowania fizycznego. Mam rozpiskę treningu, wszystkiego. Jestem też w kontakcie cały czas, wiadomo, z Norbertem, to jest brat Naterli, prawda? Oni też tam coś podpowiadają. Mam tutaj trenera w Orzeszu, cała grupa, przyjeżdżają chłopaki z Tychów, mam zmianę sparring partnerów, zmieniają się non-stop, trenuję teraz z chłopakami z Gliwic, trenuję z chłopakami z Katowic i to jest cały czas na przemian, cały czas nowi ludzie, ciężsi, trochę lżejsi, w parterze bardziej tacy gibcy, później stójka, no naprawdę próbuję się obijać, wszystko, no wszystko idzie naprawdę w dobrym tym, interwały biegam, naprawdę, bo wszyscy myślą, że ja po prostu nie trenuję, że pójdę sobie, idę sobie na łatwiznę, tam wpadnie parę złotych i po prostu będzie fajnie, no ale naprawdę uwierzcie mi, jak chcę się spróbować, znam swoją wartość, ja po prostu, ktoś mi tam mówi, że internauci, jak było o tym amatorskim, to tam wszyscy byli za mną, ja nawet tego nie czytałem. Teraz jak nagle dostałem tą szansę w KSW spróbowania, to po prostu... Ale ja też tak powiem, nawet pan Lewandowski i Kawulski, oni też nie wiedzą, co będzie, prawda, na tej gali. Oni też zaryzykowali w jakiś sposób, bo to też może się odbić na tym, że jakby coś nie poszło, że też będą mieć jakoś pojechane, jak to się tak kolokwialnie mówi. No ale uważam, że trzeba spróbować. No oni dali mi szansę, ja też spróbuję, nikogo nie zawieść, szczególnie kibiców tych, co będą za mną kibicować. No i moje zdanie jest takie, że tak powiedziałem, że trzeba spróbować, no życie, jeżeli się nie uda, no to po prostu nie będę próbował jak jeden pan, że jeszcze jedna walka, jeszcze jedna walka, jeszcze jedna walka, a może mi się uda, nie? Nie, nie ma, może mi się uda. Jeżeli zobaczę, że w tym się czuję bardzo dobrze i jakoś to wyjdzie, przede wszystkim dać dobrą walkę, no to wtedy wszyscy mnie ocenią, ja się sam też ocenię, bo jestem też samokrytyczny. No i powiem, czy po prostu, czy ma sens gdzieś tam jeszcze się coś bojować wyżej, coś pokazywać się, robić tam, ja nie nazywam się celebrytą, tylko robić tam za jakieś pokazówki, czy po prostu zostać tutaj naprawdę solidnie trenować i powalczyć trochę przez rok czasu w tych amatorskich i wtedy się poobijać fajnie i zobaczyć jak to jest. No ale na pewno na dzień dzisiejszy nie zrezygnuję z tego sportu, nawet jak już nie dostanę szansy jakiejś walki, nie, powiedziałem, przy jakimś niepowodzeniu, nie dostanę szansy jakiejś walki tam dalej znowu, no to nie to, że zrezygnuję, będę dalej tu z chłopakami trenował, będę miał z nimi kontakt. Też pracujemy w takim programie Ulica Dzieciom, to z Hołdy na Himalaje, to jest ten program na AWF-ie u pana Adriana, zresztą byłego księdza.
I po prostu chcemy wdrożyć też w te wsie, żeby z tych biednych dzieci ten sport zaszczepić. No i też się tam będę udzielał, tam też jest patronatem tego Proksa, no teraz i ja jestem, no i też jest Kamil Durczok, są inni tacy chłopacy ze Śląska. I po prostu chcemy wdrożyć tych jak najwięcej sportowców, chcemy też pomóc tym dzieciakom, a może coś się uda. No i w ten sposób będę działał, ale nie będę rezygnował, będę naprawdę trenował, bo uwierzcie mi, to mi się tak spodobało, że no wystarczy, że przyjechać z kamerą na jeden, drugi trening, no i sami zobaczycie, jak wygląda, czy ja stoję oparty o materac i patrzę się i mówię, a jakoś to będzie. No naprawdę nie jest tak, dostaję na tych treningach najwięcej w kość, bo jak nieraz są treningi, jakieś zadaniówki i zmieniamy się, no to trenuję 3 minuty z chłopakiem, czy sparuję w parterze, on schodzi, wchodzi świeży na 3 minuty, on schodzi i na trzecie 3 minuty wchodzi świeży, a ja cały czas zostaję. Uwierzcie mi, ja zagrałem ponad 200 meczy w lidze, ja już się pokazałem publiczności polskiej na boiskach polskich i ja się nie muszę jechać pokazać do areny, że to ja jestem Jacek Wiśniewski. Ja się pokazałem, grałem w piłkę, wiem, że mnie dużo ludzi zna i z tego się cieszę, dużo mnie szanuje, dużo mnie nie lubi, no bo to wiadomo, to są kibicowskie sprawy. No ale takie jest życie, no takie życie sportowca w jakiś sposób medialnej osoby. No ja zawsze muszę z tym uważać, nie mogę zrobić jakiejś głupoty, bo to mentalnie idzie do mediów. Dlatego z tym się żyje i co będzie, to będzie. No Kamil Waluś, wiadomo, w KSW ma jedną walkę, wygrał ją przez kopnięcie tam, z tego co widziałem, na kolano. Sędzia może nie widział, ale to nie jest moja sprawa. Wiem, że się też przygotowuje, jedzie gdzieś do Stanów. No ale jak jedzie do Stanów, ja życzę Kamilowi jak najlepiej. Oprócz tego 15 września, no ale po prostu to jest tak samo ja bym pojechał do Realu Madryt na tydzień czasu na trening, bym podpatrzył, przyjadę tutaj, będę lepszym piłkarzem? No nie będę lepszym piłkarzem, bo to jest za mało czasu. Jakby potrenował 3 lata w Stanach, no to wiadomo, że coś byś nauczył. To nie są moje słowa, tylko moich trenerów, co mnie trenują, z Katowic, z Gliwic i z Orzesza. I po prostu powiedzieli, że ale to jest też potrzebne, jedzie się tam na tydzień, jakiś obóz taki mały przygotowawczy, w sensie na pewno przygotować to będą przede wszystkim sparingi. No to więc wszystko pokażę 15 września. Ja na pewno będę przygotowany na tego 15 września bardzo dobrze, bo tak wspomniałeś o tej mojej kondycji, no na dzień dzisiejszy, co trenowałem z chłopakami, to mówią, że mam końskie zdrowie, no a zobaczymy, no Jezus, nigdy nikt nie wygrywa końskim zdrowiem, no ale będę musiał na pewne rzeczy uważać, żeby nie zrobić jakiegoś błędu, jakiegoś chwytu, czyli w parterze, żeby mi coś kamień nie założył, chociaż ja mam tą szansę, jego wszystkie te walki na YouTube sobie tam pościągałem sobie wszystko cały czas, teraz zaczynam o nim myśleć i oglądam. A on jedynie może ściągnąć moje, jak strzelam bramkę z głowy albo kogoś fauluje z YouTube, no i to jest ta nasza różnica. Ja uważam, że to jest mała moja przewaga, że wiem, jak on walczy, on nie wie jak ja. Wszyscy są ciekawi, co ja sobą zareprezentuję. Ja też jestem ciekawy, co ja sobą zareprezentuję. A też jeszcze co do tych internautów, co mi tam cisną na To ja powiedziałem, nie czytam tego, ale mi ludzie opowiadają, no to po prostu niektórzy, ja uważam, że z zazdrości, no bo to tak szybciutko do KSW wskoczyć, no to też jest jakaś zazdrość, bo niektórzy trenują tyle lat, no ale naprawdę życzę im, żeby jak zapracują na swoje nazwisko, jak trenują, jak wygrają z 10 turniejów czy 5, no i może dostaną szansę, no tak jak dostał Kamil Waluś, bo wygrał Mistrzostwa Polski Amatorów. No mi się udało to bardzo troszkę łatwiej, no ale no takie życie, no ja nie będę się z tego tłumaczył, no po prostu dostałem zaproszenie, dostałem podpisany kontrakt, no i skorzystałem z tego. Ciekawe, czy by ci ludzie, co walczą, jakby dostali taką propozycję, czy by wybrali powiedzmy walkę amatorów w jakimś turnieju, czy by wybrali prestiżową walkę w KSW. No jestem pewien, że 100% by wybrało walkę w KSW, no bo to jest jakaś szansa, jakieś też się pokazanie, a przede wszystkim pokazanie, mówię o nich pokazanie, bo naprawdę ja się nie muszę pokazać, ja tylko chcę udowodnić tym ludziom i chcę dać dobrą walkę, no i też udowodnić sobie, no sam jestem ciekaw, jak będę wyglądał, na treningach to jakoś wygląda, nawet w niektórych momentach są sparingi dość mocne i powiem szczerze, że nawet to wygląda. Mam też na pewno dużo braków, no kurczę, nie oszukujmy się, nie jestem jakimś tam z dziesięcioletnią przeszłością fighterem, tylko takim można powiedzieć bardziej ulicznikiem, no ale zobaczymy, jak to będzie, no. No ja życzę też tym wszystkim chłopakom i tym internautom, co jadą po mnie, no jak zobaczą tą walkę, a później oceniają, no co będzie, to będzie, no życie. Ja miałem wiele też porażek w piłce nożnej i 25 tysięcy ludzi też mi jechało i ja jestem do tego przyzwyczajony, naprawdę, psychikę mam mocną.
Generalnie odpowiedziałeś na kilka pytań, które miałem zamiar zadać, natomiast z takich krótszych, szybkich, interesujących, to a propos jeszcze tej kondycji troszkę, jakbyś porównał tą kondycję do czasu właśnie, kiedy miałeś 25-29 lat, tak bardzo aktywnie uczestniczyłeś w tych wszystkich sportach, a do właśnie do tego okresu teraz.
No wiadomo, że jak się jest młodszym, to ma się lepszą kondycję, prawda, to jak się jeszcze ją wytrenuje i przede wszystkim jak się chce trenować, no bo to jest najważniejsze, bo to jest, wszystko siedzi w głowie, bo jeżeli ktoś przychodzi na trening i mówi, a jakoś dzisiaj to będzie i on już w głowie ma zakodowane, że on dzisiaj się będzie opierdzielał, no to najlepiej jak się rozbierze, idzie, bo taki trening nic nie da, prawda? Trzeba iść na trening z nastawieniem, że dzisiaj nawet jak się źle czuję, trzeba to przełamać, trzeba zapierdzielać, to jest półtorej godziny czy dwie, mówię teraz o MMA, wczoraj było nawet 2,5 i na treningu i powiem szczerze, że to jest nastawienie i to wszystko siedzi w głowach, to jest ta psychika, a później resztę pójdzie, czy parter, czy stójka, czy tak samo w piłce nożnej, to jest, to się powiedzmy, jeżeli chodzi o jakieś przygotowania bardzo różni, ale chodzi o podejście psychiczne, no to się praktycznie tu niczym nie różni, bo tu jeszcze jest taka sytuacja, że tu koledzy mogą ci pomóc, prawda, bo jest 11 na boisku, ty masz słaby, słaby dzień i po prostu ktoś tam cię zasekuruje, ktoś wybije, ktoś poda, a tutaj jeżeli masz słaby dzień, no to przegrywasz, no dostajesz muckę, schodzisz z ringu przegrany, prawda? I tu trzeba liczyć się na siebie i tu trzeba być bardziej przygotowanym psychicznie, taktycznie po prostu i uważam, że przede wszystkim bardzo mądrze podejść do walki.
I o tym zawodniku dużo wiedzieć, co może zrobić w danej chwili. No i ja teraz zaczynam, bo mam miesiąc czasu, teraz zaczynam, bo wcześniej o tym nie myślałem, teraz zaczynam podglądywać dobre strony i złe strony Kamila i tylko jestem stricte, przygotowuję się pod niego. No i zobaczymy, jak to będzie. A co do tej dalej kondycji, to po prostu przede wszystkim treningi są na pewno inne. To są bardziej interwałowe, wytrzymałość siłowa jest na siłowni. Po prostu to są 5-minutówki, to są obwodówki. W piłce nożnej były też treningi obwodowe, ale to były treningi całkiem inaczej, 30 sekund, później partner wchodził, to jest całkiem inaczej. Teraz i tak trenerzy od tego odchodzą w piłce nożnej, bo robią stabilizację, robią całkiem inne treningi. Teraz przede wszystkim już to jest bardzo dobrze kontrolowane przez sportestery, przez wszystkich fizjologów. To samo jest w MMA, no ale tutaj naprawdę jest inny trening, są inne interwały, są dłuższe, trzeba 5 minut ciągłego biegu biec na jakimś tam tętnie bardzo wysokim. No w piłce nożnej jest inaczej, no są te interwały maksymalnie 120-metrowe, może tam jeszcze troszkę więcej, no ale to już są mądrzejsi ludzie ode mnie, co to układają się na tym znają. No i ja uważam, że ta kondycja na pewno przez ten trening teraz ten półroczny, co cały czas jestem, no to kondycji takiej nabrałem wytrzymałościowo-siłowej i po prostu jest, ja uważam, że jest tym dobrze, że po prostu umiem dużo wytrzymać w parterze, na przykład jeżeli chodzi o siłę moją, że po prostu czym dłużej i tak niesłabnę, no ale no zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, że w walce jest stres, z tym trzeba sobie też radzić, z tym sobie muszą radzić, no ale ja przeważnie tego stresu nie miałem nigdy w piłce i myślę, że teraz też nie będę miał. To jest coś innego. No publiczność, przy takiej publiczności już grałem, jak tam będzie taka publiczność, no to mnie nic nie zdziwi. Jak będą gwizdali, będą mi cisnęli, no to mnie to też nie zdziwi, bo czy jechałem na Legię, Pogoń Szczecin, czy na Widzew, to miałem jechane przez cały mecz. No to jestem do tego przyzwyczajony i po prostu tu akurat mi nie zaszkodzi, to może mi jeszcze pomóc, bo ja wtedy jeszcze bardziej chcę pokazać. No i praktycznie tyle.
A jeżeli chodzi o ten trening parteru, też wspominałeś, że to jest jakby twoja słabsza część, bo przede wszystkim wolisz w stójce. Jak ci się od tego czasu udało doszlifować ten parter?
Nie wspominałem, że to jest moja słaba część, bo <laughs> to jest...
To może ja to zinterpretowałem w ten sposób.
Tak, to jest kurczę, parter jest bardzo dobry.
Słabsza niż stójka.
<laughs> Nie, no po prostu na pewno. Będę musiał jeszcze troszkę potrenować takich, bo teraz co się w miesiąc człowiek nauczy, prawda? I przez to, co się uczyłem teraz wcześniej, wiadomo, to jest, ćwiczę cały czas zadaniówki, są różne parę chwytów, parę kombinacji na parę wyjść z parteru, po prostu jak się obronić, parę zejść, no i przede wszystkim, no to jest bardzo ważne, a czy ja jakoś zaatakuję i czy zrobię jakiś chwyt, no to zobaczymy. No nie będzie jak żadnej niespodzianki, bo się cały czas jestem, to się cały czas uczę i po prostu nieraz w walce dużo ludzi nie ma takiego siódmego zmysłu jak Mamed Chalidow, że on w czasie walki jak się kręci, no to on momentalnie ma jakieś 3 chwyty <laughs> w głowie i on to zrobi, no to uwierzcie mi, że ja tego nie mam i na pewno nie będę miał przez dłuższy czas. Ale po prostu zobaczymy, no zobaczymy. Będziemy się bić i to jest najważniejsze. Tak Kamil powiedział, że za to mu dziękuję, bo powiedział, że mnie szanuje, że Ślązaka szanuje. Ja też, jak to się godo po naszemu, Gorola też będę szanował, no i a tam będzie młócka. <laughs>
A ten wątek niesławny tych walk ulicznych, o których raczej nie za bardzo chcesz się wypowiadać, rozwijać, natomiast tylko interesuje mnie, czy w tych momentach te walki rozgrywały się tylko w stójce, czy może tam były jakieś inne momenty, kiedy kończyło się jakoś inaczej, no może jakieś właśnie chwyty, dźwignie, czy to było takie typowo 100% po męsku, że tak powiem.
To było tak, to było 18 lat temu, prawie 20, no i tam to jeszcze te MMA tak nie wchodziło, no to tam raczej
Filmy kung fu.
no dokładnie, to tam w tym parterze raczej nie było, tam dużo też, dużo pojedynków wygrałem przez uderzenie głową, <laughs> ale a tutaj nie wolno, prawda, no i <laughs> no ale naprawdę do tego nie chcę wracać, to było tak dawno, że młody, jak to się mówi, młody, głupi, szalony, potrzebował pieniędzy, no to więc się bił za te pieniądze, no i tyle.
Przyszła mi na myśl jeszcze kwestia twojego pamiętnego, twojej pamiętnej sesji fotograficznej dla Super Expressu, gdzie zrobić taką pokazówkę tam w rękawicach KSW. Czy to było takie czysto marketingowe wtedy zagranie?
Nie, po prostu uwierzcie mi, no ja to był sam początek i na 8 czerwca miałem urodziny, no i po prostu kupili mi do MMA rękawiczki, no i poszli trochę grubiej i kupili te droższe wojowników w sklepie w Katowicach, no i po prostu kupili te, no to już trenowałem w nich, prawda, no to nie to, że żadna pokazówka, to jeszcze wtedy naprawdę nie wiedziałem, czy cokolwiek coś będzie i po prostu no takie dostałem na urodziny, no i w takich trenowałem i dla mnie to nie jest problem, czy to jest po prostu, czy to jest Nike, Adidas, czy to jest Uhlsport, czy to jest, nie wiem, but Wałbrzych. Jak go od kogoś dostaję w prezencie, no to w tym trenuję, no i to jest prawda. Większość sprzętu, którego dostałem, dostałem w prezencie na urodziny, no i w tym trenuję, no bo po prostu nie miałem nigdy takiego w szafkach takiego sprzętu, prawda? Jedynie rękawice bokserskie, no to już miałem granhilki, to wszystko to miałem wcześniej kupione, a po prostu to z KSW to nie jest żadna pokazówka, bo ja tak samo, jeżeli ktoś myślał, że to jakaś pokazówka, no to mógł w tych rękawickach trenować trener, a ja bym sobie ubrał od niego, no nie było żadnego problemu, ale powtarzam, to dostałem te rękawice na urodziny i to wszystko.
A czy bardziej pytam pod takim kontekstem, że wiele osób, wiadomo było, że będziesz występował w MMA, ale nie było wiadomo gdzie. No i to było takie pole właściwie dla spekulantów, prawda, że oni już wiedzieli, że będzie to KSW, a to był w takim razie czysty przypadek, tak?
Tak, jeżeli chodzi o rękawice, uwierzcie mi, naprawdę to był czysty przypadek, można sprawdzić, 8 czerwca mam urodziny i dostałem to, jeszcze to, te rękawiczki naprawdę, one chyba z 3 paczki kosztują, no to się tam zrzuciło, dwie osoby, 100 lat i ten, i I dali mi te rękawice, no i to tylko tyle, naprawdę żadnych spekulacji, ja wtedy jeszcze nic nie wiedziałem, Jezus Maria, no to nie wiem, no wyszedłbym, nie wiem, w kasku od Petra Czecha, to by mi się zapytali, czy będę grał w Chelsea, tak? No, bez sensu, kuźwa, nie?
Dobrze, to ja w takim razie bardzo dziękuję za obszerny wywiad i powodzenia w takim razie 15 września.
Ja też dziękuję i pozdrawiam wszystkich internautów, nie? I kibicujcie Kamilowi Walusiowi. Pozdrawiam.
Dzięki.